Za chwilę, lada moment. Powiem tylko później o pewnej teorii spiskowej, nazywajmy to jak kto chce, że ojeju, jeju, jeju, ale. I przestańcie jojczyć, ale, ale, ale. Ojejku, jejku, co tam chowasz pod tą swoją maską, którą znamy z sejmowych korytarzy, panie pośle Marku Suski? Flamingi, kwiaty. Dostałem odpowiedź z Pałacu Buckingham. To jest ten list, to jest ta koperta. Przepraszam, przyszedł jakiś pan. Przepraszam, a, a mógłby pan się przedstawić? Nie może. Jakiś pan przyszedł i powiedział, że jednak w środę będzie premiera. Dzień dobry, dobry wieczór, witajcie serdecznie, to w zależności od tego, o jakiej porze słuchacie, ale to nie ma znaczenia, gdzie słuchacie i o jakiej porze słuchacie, najważniejsze, że jesteście i się bardzo z tego cieszę. Tym bardziej, że to jest nasze ostatnie sobotnie spotkanie w tym podcaście, tym bardziej, że dostałem też list z Pałacu Buckingham. A czy proszę nie łączyć tych dwóch rzeczy, że to nasze ostatnie sobotnie spotkanie w tym podcaście i dostałem list z Pałacu Buckingham, bo to są rzeczy, które działy się niezależnie od siebie. I pomyślałem sobie, że ten list na razie więcej nie zdradzę. Czekajcie, muszę tylko zakryć, bo jak będę go pokazywał, to żeby nie pokazać swojego adresu. Nie żeby ktoś był zainteresowany wpadaniem do mnie, ale gdyby tak było, to lepiej nie, bo rzadko sprzątam, bo ostatnio mam bardzo mało czasu na to. O, proszę, nie wiem tak, czy to jest ten, możemy pokazać? Dobrze, jest tam. Tam jest napisane wszystko. Tutaj z tyłu też jest taka ładna rzecz. I sobie otworzymy wspólnie ten list i sprawdzimy, co jest w środku. Jeszcze nie podjąłem decyzji, czy będziemy wspólnie ten list czytać. To przed nami, zależy, co tam będzie w środku. A w ogóle skąd ten list się wziął, to też wam dzisiaj wytłumaczę. Poza tym sporo się działo w tym tygodniu, bardzo dużo się działo, w kilku miejscach byłem, o kilku rzeczach chciałbym wam opowiedzieć, więc nie zwlekając, bardzo proszę, zacznijmy ten tydzień tak jak to no, wynika z pewnych uniwersalnych zasad przyjętych na całym świecie, a ta zasada brzmi między innymi tak.
Po, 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 poniedziałek!
Proszę państwa, w poniedziałek doznałem pewnego rodzaju szoku. Być może wynika to z tego, że wcześniej na to nie zwracałem uwagi, tym razem mnie to jakoś uderzyło. Ach, już wiem, dlaczego mnie to tak uderzyło, bo chciałem jakoś po piętnastej w poniedziałek yy, nagrać filmik. I chciałem to zrobić na zewnątrz. No i okazało się, że po piętnastej to zaczyna się już robić ciemno. Chwilę po piętnastej. I to jest jakiś dramat. I to zresztą też wiele wyjaśnia, bo ja uważam, że gdyby natężenie dni słonecznych w naszej ukochanej ojczyźnie było na trochę wyższym poziomie, to może też trochę na wyższym poziomie byłaby w niektórych przypadkach nasza wzajemna sympatia do siebie. Im więcej słońca, tym rzecz jasna lepiej. Niestety jest więcej ciemności w ostatnim czasie, ale to też dobra okazja, żeby sobie pewne rzeczy przypomnieć, bo mm, za nami zmiana czasu. I przy okazji każdej zmiany czasu od razu myślę sobie P S L. Dlaczego myślę P S L? Dlatego, że P S L, Polskie Stronnictwo Ludowe, ma bardzo długą, długą tradycję walki ze zmianą czasu. I to jest taka walka heroiczna, która ciągle się toczy, prawie tak jak walka Jarosława Kaczyńskiego, który przez lata walczy o prawdę, a gdy już może ujawnić tę prawdę, to nie ujawnia tej prawdy. No więc P S L tak mniej więcej od dwa tysiące siedemnastego roku, bo ja sobie sprawdziłem różne archiwalne teksty i artykuły, między innymi od dwa tysiące siedemnastego roku postuluje, żeby zlikwidować obowiązek zmiany czasu. I na przykład we wrześniu dwa tysiące siedemnastego roku w Sejmie pojawił się projekt ustawy, który postuluje odejście od zmiany czasu. Takie artykuły z tamtego czasu, dwa tysiące siedemnasty rok. Jak twierdzą autorzy projektu, posłowie Polskiego Stronnictwa Ludowego, to anachroniczny zwyczaj, który przynosi więcej strat niż zysków. Zresztą też powoływali się wtedy na różnego rodzaju raporty, w których eksperci dowodzili, że ta zmiana czasu nic dobrego nam nie przynosi, a wręcz przeciwnie, bardzo negatywnie oddziałuje na ludzi, a negatywne oddziaływanie na ludzi, ich samopoczucie, zdolności do mobilizowania się energetycznego, pracowania, to również odbicie się na rynku pracy, na przedsiębiorcach, więc ten system naczyń połączonych miał być powodem, dla którego posłowie P S L-u wnosili o taką zmianę. No i wyobraźcie sobie, mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok, a P S L nadal mówi o tym, że trzeba zlikwidować zmianę czasu. Cały czas jesteśmy na etapie mówienia, że trzeba to zrobić. Przedstawiciele tej partii apelują, ale, no właśnie, w tej historii pojawia się pewne ale. Bo to ale to jest fakt, że no, nie możemy sobie tak odzmienić tego zwyczaju, dlatego że ta zmiana czasu to system naczyń połączonych z innymi krajami, gospodarkami, rynkami, to wszystko ma swoje konsekwencje. No więc P S L zapowiada walkę, walkę nie tylko już na poziomie sejmowym, chociaż tutaj też próbują kolejny projekt pchać do przodu politycy P S L-u, kolejny projekt, co za heroiczna walka. Ale jednocześnie też ta inicjatywa według P S L-u nie spotyka się ze strony Unii Europejskiej i państw członkowskich z taką pełną aprobatą, stąd są konieczne działania na poziomie unijnym dotyczące przeniesienia zmiany czasu, ale one utknęły. No i trzeba je troszkę tam popopychać, twierdzą przedstawiciele P S L-u i zapowiadają budowanie frontu na rzecz zniesienia zmiany czasu. Pytanie, co z tego wyniknie? Jedno jest pewne, że już było kilka podejść, była nawet taka dyrektywa i kraje miały sobie wybierać czas letni lub zimowy i przy nim już pozostać. To miało się skończyć w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ale później Komisja Europejska zleciła kolejne badania i rozmowy i wypracowanie tych dalszych zasad i to tak może do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku sobie mm, potrwać. A w ramach ciekawostek, bo ludzie przemówili, a głos ludzi zdaje się być najważniejszy, w końcu to my musimy przestawiać te zegarki i później wstawać i żyć w tych nowych regułach, to na przykład w dwa tysiące osiemnastym roku, wyobraźcie sobie, były konsultacje przeprowadzone przez Komisję Europejską i mm, aż ponad cztery i pół miliona obywateli wzięło w nich udział.
osiemdziesiąt cztery procent respondentów opowiedziało się za zniesieniem zmiany czasu, siedemdziesiąt sześć procent wskazało negatywne skutki zdrowotne. I rzeczywiście, jeżeli chodzi o te konsekwencje zmiany czasu dla naszego zdrowia, to one są, one mają miejsce i rzeczywiście to wszystko, co dzieje się dookoła nas, jak twierdzą naukowcy, wpływa również na ogólnie naszą energię i chęć życia. Ja na pewno jestem w tym gronie, najchętniej poszedłbym po prostu spać i poprosił, żebyście obudzili mnie na wiosnę i żebyśmy wtedy wrócili do bieżącej działalności, a do tego czasu to ja po prostu sobie będę gdzieś w stanie hibernacji przebywał. Ale no, niestety musimy się na razie przyzwyczaić do tego, że nie dość, że nie jesteśmy rozpieszczani przez słońce, bo ten okres największego nasłonecznienia, jeżeli chodzi o Polskę, to od kwietnia do września, więc jesteśmy w tym slocie, który wyklucza kontakt ze słońcem lub sprawia, że ten kontakt ma charakter sporadyczny. To na dodatek przyszło żyć nam teraz w tych mrocznych czasach. W sensie nie mówię mrocznych czasach ze względu na to, co dzieje się dookoła nas, chociaż akurat to jest prawda, bo te czasy też są w jakimś sensie mroczne, ale chodzi o natężenie. No dobrze, to był poniedziałek, proszę Państwa, i taka refleksja związana z tym, jak się rozpoczął ten tydzień, ale żeby nie było tak, że rozpoczynam tydzień i od razu jakieś tutaj złe nastroje, to dajmy sobie trochę więcej światła, bo sporo światła na różne rzeczy zostało rzuconych we wtorek.
Po prostu wtorek.
Bo wtorek to był osiemnasty dzień listopada, proszę Państwa, i we wtorek o godzinie ósmej osiemnastego dnia listopada Szymon Hołownia przestał być marszałkiem Sejmu. Nastąpił błyskawiczny moment opróżnienia gabinetu marszałka Sejmu, mówiąc fachowo. No i też z drzwi marszałka Szymona Hołowni zniknęła tabliczka z imieniem Szymon Hołownia, ale nie została przetopiona na inną tabliczkę i wygrawerowano na nią, na niej inne imię i nazwisko. Nie, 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 nie. Została przechowana i po kilku godzinach zmieniła po prostu drzwi. I przeniosła się na drzwi, na których była kiedyś tabliczka Włodzimierza Czarzastego i nie zgadniecie. Ta tabliczka Włodzimierza Czarzastego przeniosła się na drzwi marszałka Sejmu Szymona Hołowni. Więc doszło do małej podmianki. W ogóle to jest fascynujące, jak to wszystko szybko się dzieje, bo gdy tylko dochodzi do głosowania i zatwierdza się te decyzje, to pach, półtorej minuty i panowie nagle się pojawiają, przekręcają te tabliczki i są już nowe tabliczki na nowych gabinetach, wszystko przygotowane. No i też pewne wielkie powroty się pojawiły przy tej okazji, jeżeli chodzi o Włodzimierza Czarzastego, już o samym głosowaniu i o tym, co się działo, kto wchodził i kto nie wychodził, nie będę opowiadał. Powiem tylko później o pewnej teorii spiskowej, ale na to to jeszcze przyjdzie pora, bo to była naprawdę frapująca teoria spiskowa. Ale na przykład będzie teraz nowy szef kancelarii Sejmu, na nazwisko będzie miał Siwiec. Jeżeli teraz właśnie w waszych głowach pojawił się jakiś znak zapytania, hmm, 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 No tak, tak, tak. Coś już kojarzymy, coś już wiemy, to słusznie kojarzycie i słusznie wiecie, bo to ten sam posiadacz nazwiska Siwiec, z którego karierę już od <clears throat> dziesięcioleci i to w różnych ustrojach można śledzić. W każdym razie doszło w Sejmie do zmiany. W Senacie nie doszło do zmiany, co zresztą też zapowiadaliśmy, o czym też mówiłem między innymi w kuluarach, że tam nie będzie zmiany, że Małgorzata Kidawa-Błońska zostanie na stanowisku marszałkini Senatu. I tak jak mówiliśmy, tak też się zmiało, stało tutaj bez rotacji i bez zmiany i, i nic na to nie wskazuje w tym momencie. Zmiany za to będą w Sejmie, bo to jedna z pierwszych decyzji Włodzimierza Czarzastego, marszałka Sejmu, zmiany dotyczące alkoholu. Za chwilę, lada moment, rozpocznie się ten zakaz, to znaczy zakaz sprzedaży alkoholu na terenie Kancelarii Sejmu, czyli na całym terenie, który jest w zarządzie Kancelarii Sejmu. A ten teren, tak się składa, obejmuje również dom poselski, hotel poselski, nazywajmy to jak kto chce. W każdym razie tam też nie będzie można sprzedawać alkoholu. Jeżeli ktoś sobie przyniesie ten alkohol, bo ma taką potrzebę, to mhm, ma prawo to zrobić, to nie zostanie zakazane, bo to jest kilka przesłanek i ta, która została zakazana, to jest sprzedaż alkoholu. Ale w ogóle fascynująca w takim smutnym sensie jest ta dyskusja, która odbywa się w parlamencie i to, jak tam niektórzy posłowie jojczą, że ojeju, jeju, jeju, ja to po całym ciężkim dniu pracy nie będę mógł się napić, ojejku, kieliszek wina chciałbym, no ja już jestem po pracy. Po pierwsze, jak przyjeżdżacie do Warszawy na posiedzenie Sejmu, to jesteście ciągle w pracy, bo posiedzenie Sejmu trwa trzy, czasami cztery dni. I czasami kończy się po północy, jak nie później, bo jeszcze są jakieś pierwsze, drugie czytania, jakieś oświadczenia i to nie jest tak, że godzina dwudziesta, nie ma Sejmu, nikt nie pracuje, nic się nie dzieje, nie. Tam cały czas coś się dzieje, więc też nie ma takiego momentu, w którym można by było powiedzieć, że w tym momencie posłowie przestają być w pracy. Jak już przyjeżdżacie, to jesteście w pracy. I przestańcie jojczyć, że tak wam źle i że to skandal, bo w każdym hotelu można skorzystać z alkoholu. Bo naprawdę macie luksusowe warunki pracy. Weźcie się trochę zastanówcie, jak pracujecie, jakie macie warunki i po co tu przyjeżdżacie. A przyjeżdżacie raz na dwa tygodnie, na trzy cztery dni. Raz na dwa tygodnie, na trzy cztery dni. I naprawdę to, co jest najważniejsze, gdy już przyjeżdżacie tutaj do Warszawy, to to, że ojejku, jejku, kieliszek wina do kolacji, do obiadu. To jest najważniejsze? Myślę, że są ważniejsze rzeczy. I po ważniejsze rzeczy tutaj przyjeżdżacie. I naprawdę weźcie sobie to do serca, że macie bardzo luksusowe i bardzo miłe i przyjemne życie, szanowni posłowie i posłanki. A patrząc na to, co niektórzy pod wpływem alkoholu wyczyniali z bardzo różnych ugrupowań, to ta decyzja wszystkim wyjdzie na dobre. Do Sejmu przyjeżdża się tworzyć prawo. A jak chcecie sobie drineczkować i raczyć kieliszkami wina, nikt wam nie broni, możecie za swoje pieniążki wynająć sobie pokój w jakimś miłym hotelu, zejść do tego hotelowego baru i śmiało. Tam możecie robić, co chcecie. Chociaż przyzwoicie, bo pamiętajcie, że reprezentujecie naród.
Wtorek, osiemnasty dzień listopada, panie i panowie, to również moment, kiedy przyszła pewna refleksja rocznicowa mi do głowy. Zupełnie przypadkiem trafiłem na informację, że dwadzieścia osiem lat temu, osiemnastego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, powtórzę, to było dwadzieścia osiem lat temu, została wydana ścieżka dźwiękowa do Titanica. Można sobie teraz bardzo łatwo połączyć fakty, że to również oznacza, że prawie trzydzieści lat temu został światu pokazany Titanic. To już prawie trzydzieści lat. Chociaż premiera samego Titanica miała miejsce trochę później, w grudniu ta światowa, w Polsce jeszcze trochę później. Ale dlaczego ja w ogóle mówię o tym utworze? I to akurat nie ma żadnego związku z sejmowymi wydarzeniami. Proszę tego ze sobą nie łączyć. Jedyne, co można łączyć, jeżeli chodzi o Titanica i współczesność, to to, że życzę Putinowi, żeby skończył tak samo jak Titanic, czyli żeby poszedł na dno. To są jedyne analogie do współczesności. Ale e, mówię o tej rocznicy nieprzypadkowo, dlatego że na tej płycie znajduje się no, jeden z największych i najbardziej romantycznych utworów wszechczasów. Czy może domyślacie się, o jaki utwór chodzi? I kto go wykonuje? To może kilka nutek na zachętę albo na rozeznanie się w tematyce i klimacie. Bardzo proszę.
Once more, you open the door.
No tak, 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 oczywiście. To jest My Heart Will Go On. I to oczywiście jest Celine Dion. I oczywiście przypomnę wam, że to już prawie trzydzieści lat, no dwadzieścia osiem, jeżeli chodzi o moment, kiedy ten utwór miał swoją premierę. I bez dwóch zdań. To jest utwór, który zdobył bardzo wiele nagród. Zresztą podobnie jak płyta, od której zacząłem, czyli ta ścieżka dźwiękowa z muzyką do Titanica. Historia w ogóle jest taka, że na początku Cameron, czyli reżyser Titanica, James Cameron, chciał poprosić Enię, żeby to ona skomponowała muzykę do jego filmu. No ale Enya odmówiła. No więc zaczął szukać dalej, zastanawiał się, jakie to powinny być dźwięki, jak to wszystko powinno wyglądać, jak to zebrać, jakie utwory, jaka muzyka, jacy artyści pasowaliby do tego, żeby, no żeby to było tłem, a jednocześnie czasami pierwszoplanową historią z Titanica, no bo przyznacie, że My Heart Will Go On to jest jednak też ta piosenka w pewnym sensie mm, tworem pierwszoplanowym, jeżeli chodzi o ten film, i gdy słyszycie My Heart Will Go On, to od razu widzicie, jak oni stoją tam na tym dziobie I płyną sobie w rytm miłości, przedzierając szlaki oceanu i nie wiedząc, że ta miłość za jakiś czas się skończy. To nie jest wszystko, co mam wam do powiedzenia, ale chciałem wam powiedzieć, że więcej wam powiem, gdy spotkamy się w T V N dwadzieścia cztery plus. Tam ciąg dalszy naszego spotkania. Ja już tam jestem, już, już, już na was czekam, tylko was brakuje, więc bardzo serdecznie zapraszam. I smacznej kawusi, czy tam herbatki.